Po naszym ostatnim odcinku, w którym prankowaliśmy Alfredów, wydaje mi się, że trochę się nas zdenerwowali. Czy na nas się odegrają? Oglądajcie do końca, aby zobaczyć, jakie pranki na nas wymyślili. A, no i zostawcie subika, bo mało nam brakuje do 1000. Oraz napiszcie w komentarzu, jakiego pranka wy kiedyś zrobiliście na swoim koledze.
Już dyngo zagoda!
A, witam, pobudka!
Co wy?
Wstajemy, wstajemy!
Nie ma
Co? Czemu wy mnie tak budzicie?
Wstajemy! O, dzień jest, trzeba wstawać.
Dingo!
Co to za krzyki?
No co wy?
Co to za wody? Kto wylał wodę?
Pajcie.
A nie, bo PS4 nam się spali, znaczy ten, o nie.
Właśnie!
Alfred, weźcie to posprzątajcie.
Kurde. Jeszcze GTA 6 nawet nie wyszło.
Jeki, czy ty znowu się zeszczał?
Kołem. Czy Manela, no.
Dzień dobry.
Chodź, chodź, chodź. Jakieś takie jedzenie, wiesz, takie najgorsze, jakie może być, nie?
Co?
Kto to był?